Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.
Dzisiaj zajmiemy się, mogłoby się wydawać, tematem dla dzieci, mianowicie przejazd na czerwonym świetle. Każde dziecko wie, że czerwone stój, zielone idź lub jedź. Tymczasem nie będzie to program dla przedszkolaków, ale dla dorosłych krakowskich kierowców, którzy o tym zupełnie nie pamiętają. Na dowód mamy tutaj film od pana Jacka, który jedzie ulicą Brożka, chce wyjechać w lewo, dostaje zielone światło i cała wataha samochodów, które jadą na czerwonym świetle. Ładnie?
Smutne to, spiesząc się, nie chcąc zostać na kolejną fazę światła zielonego, próbujemy przejechać mimo sygnału czerwonego. Najpierw ci na żółtym, chociaż mogliby się zatrzymać, a potem jeden na czerwonym i ten następny myśli, może jeszcze ja zdążę, aż w końcu ci na zielonym ruszają i spotykają się na środku drogi, na środku skrzyżowania z jadącymi na czerwonym sygnale. No, musi się to skończyć wcześniej czy później zderzeniem.
Nikt lepiej nie zdyscyplinuje krakowskich kierowców jak policjanci, dlatego wybraliśmy się z nimi na akcję.
Proszę pana, sygnalizacja świetlna. Coś mówi panu?
No pomarańczowe.
No, pomarańczowy możemy mieć sok, proszę pana. Światło jest żółte. No niestety nie było żółte, było czerwone, proszę pana.
Kierowca, który jechał przede mną białym busem, w ostatniej chwili się rozhamował i skręcił tu na rondzie w prawo i to nie na swoim skręcie, tylko tu już na skrzyżowaniu.
No. Mhm.
Widział pan to? I on mi zasłonił to skrzyżowanie, przez to zobaczyłem to pomarańczowe w ostatniej chwili.
No tego...
Więc on nie planował przejechania przez to skrzyżowanie, tylko planował skręt, czego ja nie mogłem się spodziewać, bo był nakaz jazdy na wprost.
Rozumiem. No tak. Tak.
I dlatego nie zauważyłem, być może widziałem pomarańczowe w momencie, jak przejeżdżałem, ale na pewno nie czerwone.
No.
I wjechał.
Za światło czerwone został pan zatrzymany, panie kierowco.
A sygnalizatorze.
I jak widzieliśmy, nie było żadnego pojazdu przed panem. No, no.
A to znaczy nie, bo ten dostawczy zjeżdżał, no widział pan, że on zmieniał pas ruchu.
Aha, no właśnie, no. No to widzi pan.
No to widzi pan, jeżeli pan obserwuje skrzyżowanie, to należało tego dostawczaka zatrzymać za zmianę pasa ruchu przed moim samochodem, a później za to, że mi zasłonił skrzyżowanie.
Mhm. Mhm. Proszę pana, grzywna w dniu dzisiejszym jest to czterysta złotych, sześć punktów karnych.
No ja wiem, no.
Często mówimy, że panie jeżdżą ostrożniej niż panowie. No niestety tutaj ta teoria się nie potwierdziła.
Przyczyna naszego dzisiejszego spotkania: niestosowanie się do sygnalizacji świetlnej.
E, Chodzi panu o pomarańczowe?
No nie, proszę pana, żółte, jeśli już coś, żółte, światło jest koloru żółtego, natomiast to nie było żółte, było czerwone.
Okej.
No nieprawdą jest, że od płci zależy sposób jazdy. On zależy od naszych umiejętności Koncentracji bądź nie, podejścia do stosowania przepisów. No, można by powiedzieć też, że panie dostosowały się do panów i panowie, i panie źle. Nie wszyscy na szczęście.
Przyczyną naszego spotkania jest to niestosowanie się do sygnalizacji świetlnej przez panią.
Bo wiem, na pomarańczowym przejechałam. To było takie zamieszanie, że stoi na środku i blokuje wszystkich. I nie spodziewamy się, że nagle ktoś, zielone światło, ktoś stoi przed nami. No to ja zrobiłam szybko myk, żeby go ominąć, nie?
No tak. Mhm.
Żeby nie wjechać mu w tył.
No a jednak wjechała pani na świetle koloru czerwonego.
Tak. No bo już to było.
Jazda na czerwonym sygnale jest nie tylko bardzo poważnym wykroczeniem, ale jest po prostu niebezpieczna. I dlatego jest bardzo poważnym wykroczeniem. Więc protestujemy przeciwko temu, co wielu kierowców robi, czasem szukając sobie jakichś tam tłumaczeń. No na pewno ci kierowcy nie sprostali zadaniu.
O zadaniu nie sprostał też ten kierowca, który przejechał na czerwonym świetle, ale jest święcie przekonany, że światło wcale nie było czerwone. Nawet jego żona zaręcza, że czerwone nie było.
Przyczyną naszego dzisiejszego spotkania, panie kierowco, jest to niestosowanie się do wskazań sygnalizacji świetlnej. W tym przypadku jest to światło koloru czerwonego.
Proszę pana, absolutnie nie, nie, nic takiego sobie nie przypominam, aby miało miejsce na skrzyżowaniu świetlnym ostatnim.
Nie przypomina sobie pan.
Możliwe, że pomarańczowe już było, ale na pewno nie czerwone, proszę pana.
Nie czerwone.
Absolutnie.
Absolutnie.
Absolutnie. Pytałem małżonki, czy wjechaliśmy, czy ona widziała, że wjechaliśmy na światło czerwone.
Mhm.
Małżonka stwierdziła, że absolutnie. To samo co ja.
Absolutnie. To, co widziałem i wjechał pan na świetle koloru czerwonego. Niestety.
Pan tak uważa, a ja absolutnie nie. Proszę pana, gdyby to był wjazd na światło czerwone, to tak.
Mhm.
Proszę pana, do tego nie.
Nie wjechał pan na światło czerwone. Nie wjechał pan.
Nie, proszę pana, widać. Widać z kamery, gdyby nie było widać, bo pana, to po co dyskusja? Nie uważam, żeby to było światło e, czerwone.
Mhm. Mhm.
Absolutnie nie widać tego na kamerze. Jako świadek ta pani też potwierdza, że ewentualnie na sygnalizatorze mogło być pomarańczowe.
Mhm.
Muszę panu odmówić przyjęcia mandatu.
Proszę pana, jak najbardziej to jest pańskie prawo do odmowy przyjęcia.
Jednoznacznie.
W związku z tym, proszę pana, przygotujemy dokumentację do ukarania pana przez sąd.
Dobrze.
Ten pan szedł zaparte, że było zielone. No tak, dla innego kierunku. No więc jeżeli patrzymy nie na swój sygnalizator, ile to programów na ten temat nakręciliśmy, jak to niebezpieczne, jak patrzymy na ten kolejny, a nie patrzymy na wcześniejszy. Tutaj patrzymy na sygnalizator dla innego kierunku. No to jak tak pojedziemy, no to już wjedziemy na środek czerwonego światła przy rozpędzonych pojazdach jadących zielonym. Zwracamy uwagę, miejmy oczy szeroko otwarte, bądźmy skoncentrowani, patrzmy na sygnalizator decydujący dla naszej jazdy albo braku możliwości jazdy, ten pierwszy sygnalizator na naszym kierunku. Inaczej będzie tragedia.
A teraz wybierzemy się do Myślenic. Pojedziemy tam po raz kolejny, bo mamy nowy list od pana Łukasza. Tam jest skrzyżowanie, na którym panuje chaos. Mianowicie jest wyjazd z supermarketu, a tuż obok jest wyjazd z ulicy Podporządkowanej. I wielu kierowców nie wie, jak tam jeździć. I pytają tak samo jak pan Łukasz. Kto ma pierwszeństwo? Czy kierowca, który jedzie od ulicy Burmistrza Andrzeja Marka, bo tak się nazywa ta ulica podporządkowana, czy drugi, który wyjeżdża z parkingu?
Sądziłem, że odpowiedź na tego maila będzie banalna, Włączanie się do ruchu, brak włączania się do ruchu, wiadomo, że włączając się do ruchu jest ostatni pod względem pierwszeństwa. Ale jak przyjechaliśmy na miejsce, okazuje się, że sprawa nie jest taka prosta i że po raz kolejny oliwy do ognia dolał organizator ruchu. Popatrzmy, jaką tutaj mamy sytuację. Ona jest dość skomplikowana. Wjeżdżając na parking pod ten market czy supermarket, mamy napis strefa ruchu. Wyjeżdżając z tego miejsca, mamy zakryte czarnym workiem oznakowanie końca drogi wewnętrznej, w tym przypadku strefy ruchu. Zakryty został, nie wiedzieć czemu, i jest znak ustąp pierwszeństwa przejazdu. Tak jakby to miejsce podnieść do rangi skrzyżowania, no w tym momencie już kilkuwlotowego, tylko kto o tym wie? Ci wyjeżdżający od strony ulicy Burmistrza Marka pomyślą w ten sposób. No ewidentny wyjazd z obiektu przydrożnego, czyli włączanie się do ruchu, więc tak ich będą traktowali. A tu teraz pytanie, jak ich traktować? No wydaje mi się, że nie można ich inaczej traktować, jak włączających się do ruchu jednak. I w związku z tym w momencie włączania się do ruchu oczywiście ustępują pierwszeństwa jadącym ulicą Słowackiego, ale później ten wyjazd od strony burmistrza Marka, no to jest już sytuacja taka.
Że ci, co wyjechali z supermarketu, oni już są na drodze.
Dokładnie, oni już włączyli się do ruchu na tą drogę, która ma pierwszeństwo przejazdu w stosunku do tego wyjazdu, o którym mówimy. No i nie można powiedzieć, że oni mają ustąpić pierwszeństwa tym wyjeżdżającym z burmistrza Marka. A tu jeszcze jest jeden problem. Mianowicie nie mam jasności, czy organizator ruchu przewidział jazdę tak jak wielu kierowców wyjeżdżając z marketu jeździ, żeby pojechać na pas do zawracania i pojechać w kierunku centrum Myślenic. Pomalował linię jednostronnie przekraczalną, która moim zdaniem dotyczy tego wyjazdu z burmistrza Marka. Bo żeby zastosować się do tej organizacji ruchu wyjeżdżając z marketu, to będzie trzeba pojechać najpierw tak, jakby jechali w kierunku Dobczyc, a potem dość ostry skręt wykonać, żeby na tą linię przerywaną trafić, a nie jechać po ciągłej. Tam może przydałoby się domalować choćby strzałki pokazujące, jak jechać, bo ja nie wiem, co organizator ruchu chciał. Ale najgorsze jest to, że kierowcy w ogóle nie zwracają uwagi na to malowanie linii, tylko od razu wyjeżdżają na lewy pas z marketu. No i pojawiają się zupełnie dla kierowców jadących z burmistrza Marka w sposób nieplanowany, no bo oni widzą, że po ciągłej linii się nie jeździ.
No i znowu pojawiają się im niejako przed nosem, doprowadzając do sytuacji kolizyjnej. Więc tak, tutaj grozimy palcem tym kierowcom, że przecież tam jest ciągła linia i tak jeździć nie wolno. Natomiast pytamy organizatora ruchu, czy przewidział tę jazdę w lewo, a jeżeli tak, to bym to wyraźniej oznaczył, żeby to nie było zaskoczenie. Nie jest to do końca doznakowane, no a ten zasłonięty workiem wyjazd z drogi wewnętrznej i znak ustąp pierwszeństwa już w ogóle nie wiem, o co chodziło organizatorowi ruchu. Więc liczymy, że tutaj nastąpi po prostu pewna korekta do znakowania tego. A na razie prosimy kierowców, żeby włączając się do ruchu, nie robili tego w sposób zaskakujący i taki powiedzmy trochę agresywny, a tych wyjeżdżających z podporządkowanych, żeby jednak zwracali uwagę na wszystkich, którzy już znaleźli się na tym ciągu, głównym ciągu drogi z pierwszeństwem. No i bardzo byśmy prosili organizatora ruchu, żeby jednak zrobił tam do końca dobrą, pełną, czytelną organizację, bo taką ona w tej chwili nie jest.
Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.